Przyjdzie na to sosny, niech rozśpiewa nasz śpiew radosny, hej! Przypnijcie na to trąba i będzie bomba, i będzie bomba, hej!
Po raz kolejny mamy możliwość spotkania przy okazji konkursu ekologicznego. To już czternasta edycja. Jak widać, pomysł bardzo dobry, bo w tym roku rekordowa liczba zgłoszonych prac na etapie tych eliminacji, bo blisko pięćset dziewięćdziesiąt prac. Do etapu powiatowego zakwalifikowano sto czterdzieści dziewięć prac z sześćdziesięciu czterech szkół, placówek z naszego powiatu. To najlepiej świadczy o tym, że ten konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem, jest potrzebny i dobrze się stało, że właśnie czternaście lat temu pan naczelnik Stanisław Smater wymyślił taką formułę ze swoimi pracownikami.
Konkurs adresowany jest do uczniów szkół z terenu powiatu mińskiego i jest przeprowadzony w trzech kategoriach wiekowych. Pierwsza kategoria to szkoły podstawowe, druga uczniowie gimnazjów, trzecia uczniowie szkół średnich ponadgimnazjalnych. Nagrody, jak już pan starosta podkreślił, ufundowane zostały ze środków finansowych przekazanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, Oddział Zamiejscowy w Siedlcach oraz budżet powiatu miejskiego. W tym miejscu gorące podziękowania w imieniu Wydziału i uczestników składam dla pani Miry Płockiej, dyrektora Wydziału Zamiejscowego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Na panią Barbarę Sobotę.
No popatrz pani, to kawał drania. I co? Odpłynął bez pożegnania. Tak, zostawił tylko kartkę na stole, że ślub brał z rybą, a nie z fenonem.
My mówimy na, a wy mówicie góra, a my mówimy na, a wy mówicie.